Już po przerwie, gdzieś w tym miejscu się rozstawaliśmy, w tym miejscu się witamy. Kolejne spawanie. Powinno to być ostatnie przy tej części, <clears throat> przy tym detalu. Chcemy sobie to przyspawać tu. Pytanie jest, jak to zgrabnie unieruchomić. Znowu szlifować spaw mi się nie bardzo uśmiecha. Pewnie nie będzie innego wyjścia. Trzeba to troszkę przeszlifować. Co najmniej te odpryski po spawie. No jeśli tak się nie uda, to trzeba będzie tutaj cały ten spaw mocno wyszlifować. Czego wolałbym uniknąć. Tak by to mogło zostać. Tak by to mogło zostać. To spawanie. Dobrze. Pierwsza część jest gotowa. Teraz muszę wykonać dokładnie, no nie dokładnie taką samą, tylko lustrzanie odbitą. I potem będą następne detale do tworzenia. To sobie tu odłożę na wzór, żeby się nie pomylić. No dobra, to jest powtarzanie czynności, które już były wykonane raz, więc kamerę wyłączam, robię sobie to poza planem. No jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody. Hmm. Ponieważ jest to robota no, bardziej rzemieślnicza, nie maszynowa, nie da się w moich warunkach wszystkiego sobie zaprojektować, wyrysować gdzieś w komputerze, a potem wykonać, tylko poskładać. No to kolejna przymiarka i produkcja ostatnich elementów potrzebnych do przymocowania podstawy. Czyli zostało nam tutaj przymierzyć, dopasować, odrysować, odciąć i po odcięciu pospawać, nawiercić i powinno wszystko pasować wtedy.
zmontować i kolejny etap to będzie maszt. Ale do masztu jeszcze, jeszcze dużo pracy. Na razie ustawiam sobie i przymierzam wszystkie detale. Podejrzewam, że niewiele widać, co ja tutaj rzeźbię. Ok, teraz jest pewna szansa, że nie będę zasłaniał. Polegnąć na ziemi, żeby cokolwiek widzieć. W tym celu zdejmę okulary. Dobrze. Jedna strona jest ustawiona, gotowa do odznaczenia. To samo po drugiej stronie, czyli poza kamerą. Dobrze, obydwie strony są odmierzone, ustawione. Jeszcze jeden pomiar to jest długość tego elementu, który jeszcze muszę dociąć. Jeszcze tylko dwa cięcia mi tu zostały. A potrzebujemy tego mieć ucięte równiutkie osiem centymetrów, osiemdziesiąt milimetrów. Po drugiej stronie. Po drugiej stronie się nie zmieszczę ze suwmiarką. Teraz już pion jest niepotrzebny. Również idealnie osiemdziesiąt. Dobrze. To, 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 to zrobione. To od razu jak to jest zmontowane, yy, przeniosę sobie te otwory na profil podstawy. Do wiercenia wezmę na wiertarkę stołową, żeby to zrobić w miarę prostopadle. Te otwory docelowo i tak mają być dwunastki. Na razie właśnie w celu tego przenoszenia zrobiłem to, o ile się nie mylę, dziesiątką. Także chwila przerwy, odwiercenie tych, odznaczenie tych otworów i znów we warsztacie. No i już po wszystkich przygotowaniach. Teraz tylko leciutko wiertłem drapnę, jeśli się zmieszczę tu między tymi kluczami.
Zmieszczę się. Drapnę, żeby zaznaczyć ślady wiercenia. Dobrze. I wracamy do warsztatu. Ok, ponieważ cięcie kolejnych elementów niczym się nie różni od poprzedniego cięcia, więc pewnie nie jest interesujące, to sobie darowałem. W każdym razie mam już ucięte kolejne i ostatnie do podstawy dwa elementy. Teraz muszę je poustawiać, zespawać. Potem trzeba będzie wrócić znowu tam na dwór do tej przyczepy. Na dwór czy na pole, zależy skąd jesteście, szanowni widzowie. Wrócić do przyczepy i mm, już z tymi elementami, bo jeszcze w międzyczasie jest inna robota, ale z tymi elementami trzeba będzie wrócić do przyczepki i dowiercić jeszcze raz, dwa, cztery otwory po każdej stronie. To już będzie przy jakby końcowym montażu. A teraz mamy to ustawione, przygotowane do zaspawania. Więc nie ma co mędzić, marudzić, tylko trzeba spawać. Po drugiej stronie to samo, tylko w lustrzanym odbiciu, więc znowu poza kamerą. I oto kolejny etap prac. Te otwory, które tam sobie przeniosłem, zaznaczyłem. Teraz trzeba wywiercić. Dziesiątka wstępnie zrobiona, wymiana wiertła na trzynaście. Dobrze. Również na trzynaście trzeba rozwiercić te dziesiątki, które tam wcześniej były tylko na wzór w tych elementach.
Jeszcze dwie takie, <clears throat> dwie i dwie, cztery takie trzynastki będę musiał odwiercić. To już najpierw na ostrze, bo co było widać, słychać, już to wiertło nie jest najbogatsze. Także yy, przed następnym wierceniem jeszcze je będę ostrzył. A teraz nie pozostaje nic innego, jak pójść, yy, zmontować się yy, znowu na przyczepie. Ponieważ jest straszny wiatr, to nie zabieram kamery. Yy, I tak nic nie słychać oprócz nieprzyjemnego huku. Pomontuję, przymierzę ostatnie dwa elementy. Wrócę je tu powiercić i yy, wtedy yy, już końcowy montaż yy, pokażę. I tak w wyniku niezliczonej liczby przymiarek, spacerów do przyczepy, do wiertarki, yy, nawet do gumówki, ostatnie cztery otwory zostały wyznaczone. Dwa tu i dwa na drugim symetrycznym elemencie. Wywiercimy i przeniesiemy się. Wiatr ustał, piękna pogoda się zrobiła. Przeniesiemy się na dwór lub na pole, jak to woli, do takiego ostatecznego, przedostatecznego montażu. Ostateczny będzie po pomalowaniu. Pomalowanie będzie po pierwszej próbie terenowej, więc jeszcze długo, długo. A teraz wiercimy. To skoro już widać, to jeszcze tylko się tak usprawiedliwię. Nie jest tak, że ja sobie wiercę i nie patrzę, co z tego wychodzi. Zawsze używam oleju do wiercenia. Niestety mój sklepik lokalny z takimi rzeczami w związku no, z sytuacją, jaka jest w kraju, i nie tylko w kraju, ale i w Europie i na świecie, zamknął swoje podwoje. Ja już zapasy wyczerpałem i no, mam problem z zaopatrzeniem się. Niestety pszczoły i rzepak na wirusa nie zwracają uwagi, a zrobić trzeba, wyjechać w teren trzeba. Za rok nie będzie, za miesiąc, za tydzień, za dwa. Nie będzie okazji.
No dobrze. Parę godzin upłynęło. Ja sobie pójdę na kawę. A potem zaproszę już na taki przedostateczny montaż w pięknych okolicznościach przyrody. No to jesteśmy, no to jesteśmy po wszystkich przymiarkach, dopasowaniach. Powiercone, powiercone, zwiercone. Na razie wszystko tylko luzem złożone. Teraz ostateczny montaż. Ostatnio wykonane detale z ostatnimi otworami. Wszystko musi pasować. I w ten sposób najtrudniejszą, najbardziej żmudną, wymagającą najwięcej przymiarek yy, część pracy mamy za sobą. Może to pokażę w jakimś takim zbliżeniu. Mam nadzieję, że słonko za bardzo nie przeszkadza. Belka, belka podcięta tutaj pod ceownik tutaj. Jeśli to by było widać od spodu, idealnie spasowana. Obejma. Tutaj nie będę widział, co filmuję, ale coś sfilmuję. I z drugiej strony. Mam nadzieję, że coś widać. Wszystko razem zmontowane. Powinno to być naprawdę wystarczająco solidne. W ten sposób można by podstawę uznać za wykonaną, gdyby nie to, że tutaj jeszcze gdzieś cztery otwory powstaną pod maszt, ale to dopiero jak maszt będzie wykonany. Także dla niecierpliwych ogłośmy, że podstawa została wykonana.
No i przy podstawie to już prawie wszystko. Zostały ostatnie cztery otwory. Choć wcale nie wiem, czy ostatnie. Korci mnie, żeby tu wiercić z obydwu stron większe otwory, wstawić przez całość wałek stalowy ospawany z obydwu stron, tak żeby ta siła, te ciężary przenosiły się na cały profil. To ewentualnie zrobimy po pierwszych próbach terenowych. Póki co na razie ostatnia czynność to ostatnie cztery otwory. I mamy awarię wiertarki. Oj, nic, jakoś sobie z tym poradzę, jakoś to dorzeźbię. Na ostatnim otworze awaria wiertarki. Spróbuję to z ręki dowiercić. Mam nadzieję, że nie połamię wiertła. Także znów zmiana dekoracji.
Mamy temat na następny film, czyli naprawa wiertarki. No i dobrze. Podstawa wykonana już w stu procentach. Chyba że po pierwszej próbie terenowej dojdę do wniosku, że te otwory muszą być większe, musi być na wskroś, na wylot przełożony yy, lity wałek, z, oczywiście z otworem, ospawany dookoła, tak żeby yy, ciężar i te siły przenosiły się yy, bardziej równomiernie. Ale to dopiero po pierwszych próbach terenowych ocenię i ewentualnie poprawię w ramach gwarancji.